Piotr, dobrze pamiętam? Piotr Ikonowicz. E, I serdecznie za, zapraszamy i zaczynamy. Pierwsze pytanie będzie brzmiało, e, co pan uważa o obecnej sytuacji i na miejscu polityków, co zrobiłby pan dzisiaj?
Ja myślę, że pierwsze, co należałoby zrobić, to przeprosić. Dlatego, że władza wobec środowiska medycznego zachowała się co najmniej nieelegancko. A myślę, że bohaterów nosi się na rękach. A my mamy przed chwilą, oby już się to nie powtórzyło, my mamy za sobą śmiertelną bitwę. I na pierwszy front wysłaliśmy pielęgniarki, lekarzy, ratowników medycznych, a, i oni patrzyli w oczy śmierci. I niezależnie od tego, jak będziemy się dogadywać w sprawie tego, ile możemy wam zapłacić, bo to nie jest tak, że wam płaci jakiś Morawiecki czy Niedzielski. My wam płacimy. My obywatele, my ludzie pracy, my podatnicy wam płacimy. I ja jako podatnik i obywatel chcę wam płacić godnie. I nie zgadzam się z ministrem rządu R P, e, chociaż nie bardzo wiem, z czym się nie zgadzam, bo on jeszcze nic nie powiedział, tak? I to jest gorsze chyba niż jakaś sensowna oferta. Oni milczą i to milczenie jest obraźliwe. Także po pierwsze, niech przeproszą, po drugie, niech siądą do rozmowy.
Okej, pan, proszę pana, mamy jeszcze takie pytanie. A pan jako osoba publiczna, co chciałby zrobić dziś, jutro, tak żeby właśnie oni nawiązali z nami ten dialog, żeby przyszli tutaj do nas i żebyśmy mogli zabrać nasze miasteczko i pojechać do naszych pacjentów z powrotem?
Wie pan, ja pamiętam jeszcze czasy z sierpnia osiemdziesiątego za, za Daniela Podrzyckiego, kiedy górnicy wspierali pielęgniarki, tak? To było piękne. A ja myślę, że tak, że wy macie bardzo specyficzną sytuację, bo nie bardzo możecie strajkować, tak? Nie bardzo możecie przerwać pracę. E, przynajmniej nie, nie w taki sposób, który byłby e, zauważalny. A w związku z tym ja jestem z pokolenia Solidarności. W moich czasach było coś takiego jak strajk solidarnościowy. To znaczy za was powinny stanąć fabryki, a wy negocjujcie. Tylko że nie wiem, czy sobie zdajecie sprawę, że strajk solidarnościowy dzisiaj w Polsce jest zakazany. Myśmy walczyli, szli do więzień, szli pod pałki zomowskie, żeby mieć wolność działalności związkowej. Ona jest teraz bardzo ograniczona. Także moim zdaniem to, co trzeba wywołać i ta batalia, którą wspólnie powinniśmy stoczyć. Ja jestem dziennikarzem, jestem działaczem społecznym, mam jakiś autorytet wśród ludzi, dobrze się czuję tu wśród was i wśród przechodniów, bo, bo ludzie mnie dobrze konotują. Ja mogę tylko starać się przekonać tą część polskiego społeczeństwa, która jest na was napuszczana, że się mylą.
Napuszcza się na was ludzi biednych, dlatego że często nominalne zarobki ludzi, którzy robią po półtora, po dwa etaty, jeśli chodzi o godziny, wyglądają dla kogoś, kto ma minimalną, imponująco, prawda? Tylko że brakuje tej wyobraźni, prawda? Brakuje, yy, znaczy łatwo jest rozhuśtać emocje. To, co się stało najgorszego, to jest właśnie to, że nie ma tej sytuacji, która była w sierpniu osiemdziesiątym. Że jak zwolniono suwnicową, to stanął cały kraj, tak? Wszyscy za jednego, jeden za wszystkim. My, żeby wygrać, musimy dla rządzących uczynić brak dialogu i ustępstw zbyt nieopłacalnym wyborczo. A co to znaczy? Musimy przeciągnąć na waszą stronę większość opinii publicznej. Tu się toczy walka. Żadne wrzaski nie pomogą. Trzeba po prostu spokojnie argumentować, przekonywać, szerzyć wiedzę. I ja jako działacz społeczny, jako dziennikarz yy, będę w tym pomagał tak jak umiem w mediach społecznościowych, w mediach głównego nurtu. Jeżeli tylko będę miał okazję, jeżeli tylko mnie gdzieś zaproszą, to na pewno będę mówił, nawet jeżeli będzie to na inny temat, o waszym proteście, bo to nie jest wasz protest. Jeżeli zaczyna brakować pielęgniarek, lekarzy, ratowników medycznych, to znaczy, że im za mało płacimy. I zapłacimy za to zdrowiem, a nie daj Boże życiem. Także to jest też nasz protest.
Panie Piotrze, odniósł się pan do e, wydarzeń sprzed czterdziestu lat, do strajków solidarnościowych. W chwili obecnej rządzący zapraszają nas do rozmów przy stole ze Związkiem Solidarność. Jak pan ocenia stanowisko przedstawicieli tego związku w stosunku do personelu medycznego na odbywających się dotychczas spotkaniach zespołu trójstronnego? My, wyli, my wyszliśmy stamtąd niezadowoleni, my czujemy się oszukani. Co pan sądzi o obecnej sytuacji i ponownym zapraszaniu do stołu tej samej osoby, tej samej grupy, która już zdążyła nas oszukać i pokazała zupełny brak solidarności?
Ja jestem działaczem pracowniczym i znam pojęcie żółtych związków, tak? Są po prostu związki, które trzymają ten słynny parasol nad rządem i które zdradzają swoich członków. Przecież to nie tylko chodzi o was, o wszystkich, ale, ale też o członków Solidarności. Oni też kiepsko <laughs> zarabiają, więc ja myślę, że oni w pewnym momencie będą rozliczeni. Problem polega na tym, że <clears throat> w związkach zawodowych nie zawsze funkcjonuje demokracja, tak? Bo gdyby funkcjonowała, to ci przywódcy, którzy robią takie rzeczy, byliby odwołani, bo na tym polega demokracja, tak? Natomiast to, że, że ta święta tradycja Trzech Krzyży Gdańskich, strajku i tych wszystkich ofiar jest teraz bezczeszczona przez ludzi, którzy nadużywają nazwy Solidarność, to dla mnie, jako człowieka, dla którego tamten okres był ważny i heroiczny, jest po prostu bardzo smutne i wstydliwe.
Czy jako osoba doświadczona w pracy związkowca mógłby pan przedstawić pokrótce młodszym kolegom, młodszemu pokoleniu, w jaki sposób można tą demokrację do związków zawodowych wprowadzić, w jaki sposób można wrócić do ideałów, za którymi tak zdaje się pan tęsknić?
Proszę pani, ja pamiętam taki zjazd związkowy na regionu Mazowsze, Warszawskie Zgromadzenie Delegatów na Politechnice. I ci z prezydium jak zwykle manipulowali. I szedł taki dwumetrowy hutnik i miał w ręku kartkę. I mówił, że on musi powiedzieć, bo on ma mandat. I on był wyprostowany z godnością i nie dał sobie zamknąć ust. Za często pochylamy głowy. Za często ustępujemy. A dlaczego on ma tą siłę i ten mandat? Bo on był wybrany na wiecu w hucie, w którym uczestniczyło dwa tysiące hutników. Tak? Na zgromadzeniach całych załóg ludzie byli wybierani. I, i ja, ja pamiętam, to też jest kwestia, że wtedy były duże zakłady pracy. Mój kumpel mi mówił, że, że jak on szedł do pracy w F S O, a tam pracowało dwanaście tysięcy ludzi, to mówi, że jak wchodził do pracy, to czuł, że idzie za nim potęga, tak? I tą potęgę złamano celowo. Rozbito te zakłady, zniszczono, żeby nie było dużych skupisk ludzi pracy. To samo co w Anglii. W Anglii likwidowano górnictwo, a potem Thatcher się przyznała, że nie chodziło o ekonomię, tylko żeby skręcić kark ruchowi związkowemu, bo National Union of Miners, czyli Związek Górników, był najsilniejszy, tak? Jeżeli, jeżeli jest wrzenie, jeżeli są strajki, jeżeli ludzie są aktywni, to jest demokracja. A kiedy idą do domu, rządzą manipulatorzy. Mam nadzieję i widzę to coraz bardziej, że polskie społeczeństwo, nie tylko medycy, się zaczyna budzić. A jak podamy sobie ręce, to jesteśmy gigantem.
Ostatnie pytanie w takim razie. E, Panie Piotrze, mam, mam takie pytanie dotyczące e, stanu ochrony zdrowia e, generalnie. Jak pan ocenia swoje doświadczenia z ochroną zdrowia i co najważniejszego, najbardziej dobitnego chciałby pan przekazać do rządzących jako taki przykład tego, jak bardzo jest źle? Dlaczego tutaj jesteśmy według pana?
Według mnie jesteśmy tutaj dlatego, że od początku transformacji ustaliliśmy zbyt niską składkę zdrowotną. Tą niską składkę zdrowotną ustalono po to, żeby wykazać, że publiczna służba zdrowia jest do niczego i trzeba ją prywatyzować.
Niestety ludzie, którzy decydują o tym, ile wydajemy na służbę zdrowia, zwykle sami leczą się prywatnie, bo ich na to stać. I to jest ta tajemnica, tak? Podnieść składkę zdrowotną. Ja pamiętam scenę, która jest bardzo pouczająca. Jak to było Białe Miasteczko, a premierem był Jarosław Kaczyński. I Jarosław Kaczyński, który jest zdolnym i pragmatycznym politykiem, nie jest głupcem na pewno, można go nie lubić, ale nie można go nie doceniać. On wyszedł i powiedział do pielęgniarek, to co moje panie, może sięgniemy do głębokich kieszeni, tak? Żeby im podwyższyć płacę. A dziewczyny powiedziały, nie, nie, my nie chcemy w żadnych kieszeniach grzebać. No my to trudno, to nie będzie podwyżek. Niestety, kiedy ogłoszono projekt, który ma jednak spowodować trochę wyższe obciążenia dla dziesięciu procent najbogatszych Polaków, w mediach podniosła się histeria. Ten plan może nie jest doskonały, ale ma zwiększyć nakłady na służbę zdrowia. I nie rozumiem w tym kontekście, dlaczego ta władza, która zrobiła mały kroczek do przodu, już się cofa, a przy tym dlaczego nie chce z wami rozmawiać. E, trzeba zwiększyć te nakłady, e, bo, bo są najniższe w Europie i trzeba zwiększyć składkę zdrowotną. I, i tą zwiększoną składkę zdrowotną muszą pokryć ludzie. E, mówię, dziesięć procent najbogatszych Polaków przejmuje czterdzieści procent produktu krajowego brutto i leczy się prywatnie. I oni narzucają ton debacie publicznej. Moim zdaniem, jeżeli nie sięgniemy do głębokich kieszeni, to co, sięgniemy do, do kieszeni biedaków, emerytów? Czy, czy pielęgniarek? No nie. Więc taka jest moja odpowiedź.
Panie Piotrze, w ramach już prośby chciałabym tylko zwrócić uwagę na to, że od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego roku w Polsce większość społeczeństwa jest pod opieką ochrony zdrowia. Faktycznie istnieją u nas równolegle dwa systemy. Mamy również służbę zdrowia i to jest właśnie ten sektor finansowany w zupełnie inny sposób i dostępny od ręki dla polityków, dla, dla wojska, dla służb. I przeciętny Kowalski po prostu nie ma tam wstępu. Politycy nie, nie doświadczają tych samych kolejek co Polacy, więc gdyby już poszedł pan e, przekazywać nasze postulaty dalej, to prosilibyśmy, żeby nas przedstawiać jako ochronę zdrowia i będziemy za to dozgonnie wdzięczni, bo na służbę jest. I to cały czas zapewnia premier.
Oczywiście mój błąd.
Bardzo dziękujemy, bardzo dziękujemy.
Pozdrawiam. Miło mi było. Dziękuję.